Tak, słucham.
O? Chciałbym się dowiedzieć na temat pana Zbigniewa Stonogi, co pan o nim sądzi.
Yy, wiesz, może moja prywatna opinia na temat pana Zbigniewa Stonogi nie jest taka istotna w sumie.
Nie wiem, tak pytam tylko z ciekawości, bo teraz właśnie oglądałem filmik i tam strasznie tam panu dokucza i tak dalej.
Yy, generalnie wiesz, yy, moja prywatna opinia, tak jak mówię, na temat pana Zbyszka Stonogi nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę w sprawie. Tutaj żeśmy się spotkali poniekąd w sprawie Krzysztofa Kononowicza i tu mnie trochę niepokoi, że rozpowszechnia nieprawdziwe informacje tylko po to, żeby dla wyświetleń tam sobie nabić fejmu na fake newsach. Zadaje się z ludźmi, którzy Krzysztofa nękali, którzy Krzysztofa chcieli okraść z majątku, zamknąć go w szpitalu, żeby przejąć jego majątek. To mnie niepokoi, że tak powiem, że wprowadza po prostu widzów w błąd opinię publiczną. No i wydaje mi się, że robi to tylko dlatego, że sam ma problemy z prawem, był w więzieniu i tak dalej. I po prostu jest to rodzaj takiego internetowego oszustwa dla wyświetleń. I też na przykład to, co wiesz, to co na przykład wyzwiska zamiast argumentów, dyskusji na argumenty, no to chyba świadczy o poziomie nie moim, tylko pana Zbyszka Stonogi.
No dobrze, no to mi ta opinia wystarczy. Dziękuję. To jest troszeczkę wulgarne.
O! To wiesz, delikatnie powiedziawszy, no bo ja tam, wiesz, w internecie dużo mi widzowie teraz dzisiaj przysyłają różnych jego wypowiedzi, filmów, jak tam wyzywa też sędziów w sądach i tak dalej, nie? Więc myślę, że są to jakieś problemy emocjonalne tak naprawdę, no niekontrolowane wybuchy emocji. Czasami pod wpływem używek być może tak niektórzy sugerowali, że wczoraj ten live się odbył też, bo... No ale to...
Musi pan się go zapytać, jak tam sprawa Zbigniewem Ziobro się potoczyła. Wtedy zobaczymy, co pan odpowie.
Ech. No tak, no tak. Myślę, myślę, że tam na przykład mi w tej rozmowie obiecywał, że na przykład właściciele kanału Mleczny Człowiek to już jutro będą siedzieć, więc nie wiem, może o Ziobrze coś podobnego opowiadał, czy, czy nie. Może cały czas czeka na spełnienie tej przepowiedni swojej, a tu się okazuje...
No dobrze, życzę panu wszystkiego dobrego.
Tak.
Do widzenia.
Mhm. Kłaniam się, pozdrawiam.